Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chcemy mówić o Wigilii Paschalnej, która stanowi kulminację całego Triduum Paschalnego. Warto wiedzieć, że w pierwszych wiekach Kościoła liturgia Wigilii Paschalnej była jedyną liturgią wielkanocną. Już nie sprawowano potem jakiejś osobnej Eucharystii w samą niedzielę. Tak było przez pierwsze kilka wieków. Tak jak wiemy, obecne przepisy Kościoła mówią bardzo wyraźnie, że nie można zaczynać Wigilii Paschalnej przed zapadnięciem mroku. Dlaczego? Odpowiedź mamy w Piśmie Świętym. Misterium zmartwychwstania Jezusa dokonało się w nocy. Noc, ciemność to jest znak ludzkiej bezsilności, znak całkowitej niemocy. Dlatego tu szczególnie objawia się moc interwencji Boga. W Ewangelii według świętego Jana, zaraz na początku 20 rozdziału, czytamy, że Maria Magdalena przyszła do grobu Jezusa wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. A więc zmartwychwstanie Jezusa dokonało się pod osłoną nocy. Zapowiedzią Paschy Jezusa, Jego ofiary krzyżowej, Jego zmartwychwstania była Pascha żydowska, która również dokonała się w nocy. Mówi Księga Wyjścia w 12 rozdziale. Tej nocy czuwał Pan nad wyjściem synów Izraela z ziemi egipskiej. Dlatego noc ta winna być czuwaniem na cześć Pana dla wszystkich Izraelitów po wszystkie pokolenia. Ta noc winna być czuwaniem. Ten nakaz dotyczy nas także. Pascha żydowska dokonała się podczas pierwszej wiosennej pełni księżyca i my obchodzimy Wielkanoc w niedzielę, która przypada po pierwszej wiosennej pełni księżyca. Wiosna, znak przejścia ze śmierci do życia, znak nowego życia. Księżyc w pełni, znak Boga czuwającego nad wyjściem Jego ludu z niewoli i nad naszym wyjściem z naszych niewoli, niewoli grzechu, niewoli lęku, egoizmu, życia dla siebie, do wolności nowego życia w Chrystusie, w miłości Boga. Jeden z moich przyjaciół, który jest świeckim katolikiem i nie ma żadnego wykształcenia teologicznego, ale jest człowiekiem żywej wiary, mówi, że kiedykolwiek widzi księżyc w pełni, to traktuje to jako znak nadziei, bo to mu przypomina Wielkanoc.
Pan Bóg głosi nam dobrą nowinę także poprzez naturę, także poprzez świat stworzony. Pierwsza część Wigilii Paschalnej to liturgia światła, w której bardzo ważne są znaki światła i ciemności. Ciemność to jest obraz tego, czym jest nasze życie bez Jezusa Chrystusa. A zapalony paschał, który zostanie wniesiony do ciemnego kościoła, to znak Chrystusa zmartwychwstałego, który wchodzi w naszą rzeczywistość. Ale trzeba, żebyśmy to dobrze rozumieli, bo ciemność w naszym życiu to wcale nie oznacza koniecznie życia, które jest tak jakoś zewnętrznie ponure, nieciekawe, w którym nic się nie dzieje. Jak najbardziej możemy prowadzić życie bardzo aktywne, bardzo radosne, wypełnione mnóstwem ciekawych rzeczy, ale bez perspektywy zmartwychwstania ono się na końcu okazuje ciemnością, bo do niczego nie prowadzi. I na końcu stajemy wobec pytania, po co właściwie to wszystko? Zmartwychwstanie Chrystusa wprowadza w nasze życie zupełnie inną perspektywę. I tu nie chodzi tylko o perspektywę życia po śmierci. To wejście z paschałem do kościoła to znak wejścia Chrystusa w naszą rzeczywistość tu i teraz. Już tu i teraz możemy doświadczać pierwocin zmartwychwstania i to zmienia nasz sposób postrzegania całej rzeczywistości, wszystkich naszych spraw. Po wniesieniu paschału śpiewa się orędzie paschalne Exultet. Warto wsłuchać się w to orędzie bardzo uważnie, bo ono przynosi ogromną nadzieję. Nie sposób tutaj omówić go całego. Ja zwrócę uwagę tylko na niektóre słowa. Na początku mamy wezwanie do radości, które w tym roku, który jest bardzo trudny, może wybrzmieć szczególnie mocno. Raduj się ziemia opromieniona tak niezmiernym blaskiem, a oświecona jasnością Króla Wieków, poczuj, że jesteś wolna od mroku, co świat okrywa. Dalej orędzie kilkakrotnie mówi o tej nocy jako nocy zbawienia. Teraz ta sama noc uwalnia wszystkich wierzących w Chrystusa na całej ziemi od zepsucia pogańskiego życia i od mroku grzechów, do łaski przywraca i gromadzi w społeczności świętych. I jeszcze jeden cytat. O zaiste błogosławiona noc, w której się łączy niebo z ziemią, sprawy boskie ze sprawami ludzkimi. Właśnie ta noc rzeczywiście jest nocą zbawienia, nocą interwencji Boga. Ta nasza liturgia Wigilii Paschalnej nie jest jakąś inscenizacją historyczną, nie jest jakąś próbą odtwarzania czegoś, co stało się kiedyś, czy tylko martwego wspominania.
Liturgia w znakach uobecnia zmartwychwstanie Chrystusa. To zmartwychwstanie, które jest gwarancją, zadatkiem naszego zmartwychwstania. Pierwszym z tych znaków jest światło. Ten po orędziu Exultet zaczyna się proklamacja zmartwychwstania w Słowie Bożym, które też nie jest wspominaniem przeszłości, tylko ogłaszaniem działania Boga tu i teraz. W tym roku liturgia Słowa będzie nieco skrócona. Wysłuchamy czterech czytań ze Starego Testamentu, potem listu świętego Pawła i Ewangelii. Te trzy pierwsze czytania, dwa z Księgi Rodzaju i trzecie z Księgi Wyjścia, mówią o trzech nocach historii zbawienia. Noc stworzenia, noc wiary i noc wyjścia. Pierwsze czytanie mówi o stworzeniu świata i człowieka przez Boga. Mówimy o nocy stworzenia, dlatego że stworzenie zaczyna się w ciemności. Jak mówi Księga Rodzaju, że Bóg stworzył światłość jako pierwsze ze swych dzieł. I zwieńczeniem dzieła stworzenia jest stworzenie człowieka. I dlaczego akurat to czytanie w Wigilię Paschalną? Przez zmartwychwstanie Chrystusa, że stworzenie zostaje odnowione. Też my zostajemy odnowieni w naszym człowieczeństwie. A sam Chrystus zmartwychwstały jest tą prawdziwą światłością, światłością niestworzoną. I czytanie kończy się ustanowieniem szabatu jako dnia odpoczynku. I to jest zapowiedź odpoczynku i radości Królestwa Bożego, do którego zmartwychwstanie Chrystusa otwiera drogę. Drugie czytanie o ofierze Abrahama mówi proroczo o śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Izaak, idący na ofiarę, jest figurą Chrystusa cierpiącego. A warto wiedzieć, że według tradycji żydowskiej Izaak zorientował się, że to on ma być ofiarą. I szedł na ofiarę świadomie, a położony na ołtarzu miał powiedzieć do Abrahama: zwiąż mnie mocno, mój ojcze, żebym z lęku się nie opierał, bo wtedy twoja ofiara będzie nieważna. To jest tradycja żydowska. Jeśli to bierzemy pod uwagę, to możemy tym bardziej widzieć, jak Izaak jest figurą Chrystusa cierpiącego, Chrystusa idącego też dobrowolnie na ofiarę. Natomiast ocalenie Izaaka proroczo zapowiada zmartwychwstanie Chrystusa.
Noc, która poprzedzała ofiarowanie Izaaka, była dla Abrahama prawdziwą nocą wiary, nocą wielkiego zmagania. I tu jego wiara doszła do doskonałości, do pełni. To jest ta druga noc, noc wiary. Najważniejszym z czytań ze Starego Testamentu jest trzecie czytanie o przejściu Izraelitów przez morze, a więc nawiązanie do nocy wyjścia. To przejście Izraelitów przez morze jest zapowiedzią przejścia Chrystusa przez mękę i śmierć do zmartwychwstania, a także jest to zapowiedź naszego udziału w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa przez wiarę i chrzest. Czwarte czytanie z Księgi Izajasza to proroctwo dla uciemiężonego ludu, który oczekuje Zbawiciela. Zacznie się ono od słów: wszyscy spragnieni przyjdźcie do wody, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy. Zbawienie jest ofiarowane darmo, ale ważne jest to wezwanie na samym początku: wszyscy spragnieni przyjdźcie do wody. Ważne, żebyśmy rzeczywiście pragnęli spotkania z Chrystusem. I w tym czytaniu przyjdzie też wezwanie: szukajcie Pana, póki się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Na początku Wielkiego Postu usłyszeliśmy słowo ze świętego Pawła: oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. A w czasie Wielkiego Postu ta pandemia przypomniała nam dodatkowo o kruchości naszego życia. I to stanowi pomoc, abyśmy nawrócenia nie odkładali. Bóg przychodzi teraz. Więc ważne, żebyśmy Go przyjęli teraz i teraz dali naszą odpowiedź wiary. To słowo z Izajasza będzie ostatnim czytaniem ze Starego Testamentu. Po tym czytaniu zaśpiewamy hymn Chwała na wysokości Bogu, którego nie śpiewaliśmy przez Wielki Post. I po tym hymnie następuje czytanie z listu świętego Pawła do Rzymian, które mówi o naszym uczestnictwie w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa przez chrzest. Liturgia, można powiedzieć, coraz bardziej będzie nabierała tempa. I po czytaniu ze świętego Pawła nastąpi uroczyste Alleluja, to pochwalne zawołanie, od którego również powstrzymywaliśmy się przez cały Wielki Post. I wtedy nastąpi proklamacja Ewangelii o zmartwychwstaniu Chrystusa. Powtórzę raz jeszcze, jest bardzo ważne, żebyśmy tego wszystkiego nie traktowali jako historii, która zdarzyła się kiedyś i która nie ma związku z naszym obecnym życiem, a co najwyżej daje nam jakąś mglistą nadzieję życia pozagrobowego. Nie. Znak światła, a potem Słowo Boże obwieszczają nam Chrystusa zmartwychwstałego, przychodzącego dziś.
Nie w tym rzecz, żebyśmy dali się tylko przekonać o tym, że ukrzyżowany i pogrzebany Chrystus naprawdę wstał z grobu, ale żebyśmy przez wiarę mieli dziś udział w życiu Chrystusa zmartwychwstałego. O tym mówi liturgia Wigilii Paschalnej i to dopiero zmienia nasze życie. Zapraszam na ciąg dalszy katechezy o Wigilii Paschalnej.